Ojciec powiedział mi, że jestem zawieszony, dopóki nie przeproszę Anny. Spojrzałem na niego przez biurko w Softtech Polska i odpowiedziałem jednym słowem: dobrze. Nigdy nie myślałem, że to mnie spotka. Zanim przejdę dalej, subskrybuj kanał i powiedz mi, czy to zdarzyło się tobie lub komuś, kogo znasz. A teraz historia. To nie była kapitulacja. To był koniec 23 lat bycia tym rozsądnym, tym, który naprawiał problemy Anny, tym, który pracował do 2:00 w nocy, żeby zrealizować niemożliwe obietnice, które składała klientom. Tym, który zawsze musiał ustąpić, bo Anna miała trudny dzień albo była wrażliwa. Byłem inżynierem. Skończyłem Politechnikę Warszawską. Anna skończyła zarządzanie i marketing w prywatnej uczelni, którą ojciec opłacił. Ja byłem odpowiedzialny za cały dział techniczny w firmie ojca. Anna prowadziła dział handlowy. Na papierze byliśmy równi. W rzeczywistości zawsze byłem w jej cieniu. Mama była jedyną osobą, która widziała ten problem. Siedziała z ojcem przy kolacji i mówiła cicho: Marku, Jakub znowu pracował całą noc. Może powinniśmy porozmawiać z Anną o jej obietnicach? Ojciec machał ręką. Jakub jest silny. Poradzi sobie. Mama zmarła 3 lata temu. Rak płuc. W jej ostatnich dniach, gdy siedziałem przy jej łóżku w szpitalu na Banacha, powiedziała mi: Kuba, nie pozwól, żeby cię wykorzystywali. Zasługujesz na szacunek. Nie dotrzymałem tej obietnicy. Jeszcze nie. Ale tego dnia w biurze, gdy ojciec powiedział zawieszony, coś się we mnie przełamało. Nie złość, spokój, jasność. Wszystko zaczęło się 2 tygodnie wcześniej. Anna podpisała umowę z dużym klientem w Krakowie. System zarządzania dla ich sieci hoteli. 500 tysięcy złotych kontrakt. Termin realizacji 90 dni. Przyszła do mojego biura z folderem w dłoniach, uśmiechnięta. Mamy nowy projekt, duży. Przeczytałem specyfikację. Serce mi zamarło. Anno, to jest niemożliwe w 90 dni. To minimum pół roku pracy dla 3 programistów. Wzruszyła ramionami. Już im obiecałam. Dasz radę. Nie dam rady. Nie ja, nie zespół. To fizycznie niemożliwe. Spojrzała na mnie z tym wyrazem twarzy, który znałem od dzieciństwa. Obrażona, zraniona. Zawsze tak mówisz, zawsze sabotując moje projekty. Nie sabotując, ostrzegam. Poszła prosto do ojca. Godzinę później ojciec wezwał mnie do gabinetu. Anna siedziała na kanapie z czerwonymi oczami. Ojciec stał przy oknie z rękami w kieszeniach. Jakubie, Anna mówi, że odmawiasz pracy nad projektem krakowskim. Nie odmawiam. Mówię, że termin jest nierealistyczny. Klient oczekuje 90 dni. Klient oczekuje, bo Anna mu to obiecała bez konsultacji z działem technicznym.
Anna westchnęła głośno. Widzisz? On mnie nigdy nie wspiera. Ojciec spojrzał na mnie długo. Jakubie, ty jesteś doświadczony. Poradzisz sobie. Zawsze się udawało, bo pracowałem po 18 godzin dziennie, żeby naprawić jej błędy. Cisza. Anna wstała. Nie muszę tego słuchać. Wyszła, trzaskając drzwiami. Ojciec podszedł do mnie. Jego głos był cichy, ale zimny. Ona jest twoją siostrą. To rodzinna firma. Zrobisz, co trzeba. Zrobiłem, co trzeba. Przez 2 tygodnie spałem 4 godziny na dobę. Napisałem kod. Testowałem. Szukałem rozwiązań, ale projekt był katastrofą od początku. Budżet nie uwzględniał licencji na zewnętrzne API. Anna nie sprawdziła kompatybilności z systemami klienta. Wszystko się sypało. W piątek rano klient zadzwonił, rozmawiał z Anną. Słyszałem jej głos przez ścianę, uspokajający, obiecujący. Po rozmowie przyszła do mnie. Klient chce prezentacji za tydzień. Powiedziałam, że wszystko jest gotowe. Patrzyłem na nią. Nic nie jest gotowe. To twoja praca, żeby było gotowe. Anno, to nie jest kwestia pracy. To kwestia czasu i pieniędzy. Potrzebujemy dodatkowych 20 tysięcy na licencje, które powinny być w budżecie od początku. To nie mój problem. To ty zarządzasz technologią. Poszedłem do ojca z dokumentacją. Wydrukowałem wszystko. Timeline, budżet, e-maile z Anną, w których ostrzegałem o problemach. Ojciec przejrzał dokumenty 5 minut. Jakubie, nie mamy teraz 20 tysięcy na dodatkowe licencje. Musisz znaleźć inne rozwiązanie. Nie ma innego rozwiązania. Anna nie powinna była obiecywać tych funkcji. Anna robiła swoją pracę. Zdobywała klientów. Anna składała obietnice, których nie możemy dotrzymać. Ojciec zamknął folder. Wystarczy. Jesteś zawieszony do momentu, aż przeprosisz Annę za to, że publicznie podważasz jej kompetencje i za to, że odmawiasz współpracy. Cisza była długa. Czułem, jak coś we mnie zamiera. Spokój, jasność. Dobrze. Wstałem. Wyszedłem z jego gabinetu. Wróciłem do swojego biura. Zamknąłem drzwi. Przez następne 4 godziny nie pisałem kodu. Tworzyłem coś innego. Dokumentację. Zebrałem wszystko. Każdy e-mail z Anną przez ostatnie 5 lat. Każdy projekt, który ratowałem. Każdy termin, który przebiłem kosztem własnego zdrowia. Zestawienie nadgodzin. Budżety, które Anna przekroczyła. Obietnice, których nie dotrzymała. Projekty, które oddałem w terminie tylko dlatego, że pracowałem po nocach. Nazwałem dokument Dokumentacja i status projektów Softtech Polska, przygotowane przez Jakuba Kowalskiego, dyrektor działu technicznego.
O 18:30 wysłałem e-mail. Do 7 osób. Rada Nadzorcza Softtech Polska. 3 członków, którzy nie byli rodziną, plus klient z Krakowa, plus nasz główny księgowy, plus zewnętrzny prawnik firmy, plus jeden dziennikarz branżowy, którego znałem ze studiów. Temat: dokumentacja krytycznych problemów w zarządzaniu projektami. W treści napisałem 3 zdania. W załączeniu pełna dokumentacja dotycząca zarządzania projektami w Softtech Polska. Proszę o zapoznanie się z materiałem przed poniedziałkowym posiedzeniem zarządu. Z poważaniem, Jakub Kowalski. Nie było posiedzenia zarządu w poniedziałek, ale teraz będzie. Wyłączyłem komputer, wziąłem płaszcz, wyszedłem z biura. Była sobota. Nie wróciłem przez cały weekend. W niedzielę wieczorem telefon dzwonił 37 razy. Ojciec, Anna, asystentka ojca, członek rady. Nie odbierałem. W poniedziałek rano o 10:00 wszedłem do sali konferencyjnej. Rada siedziała przy długim stole, ojciec na czele, Anna obok niego, prawnik firmy pan Nowak przy końcu stołu. Ojciec wyglądał, jakby nie spał. Anna miała zaciśnięte usta. Jakubie, usiądź, powiedział ojciec. Zostałem stojący. Dostałem zawieszenie. Przyszedłem tylko złożyć formalną rezygnację. Anna prychnęła. Typowe. Uciekasz. Spojrzałem na nią. Nie uciekam. Po prostu przestaję naprawiać twoje błędy. Pan Nowak podniósł rękę. Panie Jakubie, przeczytaliśmy pana dokumentację. Czy wszystko, co tam napisał pan, jest prawdą? Każdy e-mail, każdy wykres, każda liczba, wszystko jest sprawdzalne. Jeden z członków rady, pan Lewandowski, przewracał kartki. Panie Marku, powiedział do ojca, czy pan wiedział o tym wszystkim? Ojciec nie odpowiedział. Pan Lewandowski kontynuował. Projekt krakowski jest stratny. Projekt gdański z ubiegłego roku również. Pani Anna obiecała funkcje, na które nie było budżetu ani czasu. Pan Jakub to dokumentował. Wielokrotnie. Anna wstała. To nie fair, Jakub zawsze... Pani Anna, przerwał pan Nowak. Proszę usiąść. Usiadła. Pan Nowak spojrzał na mnie. Panie Jakubie, rozumiem, że dostał pan zawieszenie bez formalnego powodu dokumentacyjnego? Dostałem zawieszenie za odmowę przeproszenia siostry, co nie stanowi podstawy do zawieszenia zgodnie z pana umową o pracę. Sprawdziłem. W pana kontrakcie jest klauzula severance, która w przypadku zawieszenia bez udokumentowanej przyczyny daje panu prawo do 13-miesięcznej odprawy plus premię. Czy pan o tym wiedział? Uśmiechnąłem się. Po raz pierwszy od tygodni. Sprawdziłem wczoraj. Ojciec zamknął oczy. Pan Nowak kontynuował. Jeśli pan zrezygnuje dzisiaj, powołując się na niezgodne z prawem zawieszenie, firma jest zobowiązana wypłacić panu około 250 tysięcy złotych. Ojciec otworzył oczy. Jakubie, Proszę, możemy to naprawić. Spojrzałem na niego. Na tego człowieka, który kiedyś uczył mnie programowania na starym komputerze Amiga, który budował tę firmę od zera, który nigdy nie widział, jak jego córka niszczy to, co zbudował. Tato, ja to naprawiałem przez 23 lata, przestaję. Projekt krakowski upada, bo nie ma sposobu, żeby go zrealizować w terminie. Anna obiecała niemożliwe. Ja zawsze to ratowałem, ale nie tym razem. Anna krzyknęła, to ty nas niszczysz. Odwróciłem się do niej. Anno, ja niczego nie niszczyłem, po prostu przestałem absorbować koszt twoich błędów. Cisza była ciężka. Pan Lewandowski odchrząknął. Panie Marku, z całym szacunkiem, ale to jest problem systemowy. Pana syn miał rację. Jeśli nie zmienimy zarządzania projektami, firma zbankrutuje. Ojciec oparł głowę na rękach. Podniosłem teczkę, którą przyniosłem. To moja formalna rezygnacja, obowiązująca natychmiast. Pan Nowak ma mój adres do korespondencji prawnej. Proszę przekazać odprawę do końca miesiąca. Wyszedłem z sali. Przez następne 3 tygodnie telefon wciąż dzwonił. Ojciec dzwonił codziennie. Błagał. Projekt krakowski się sypał. Klient groził pozwem. Anna próbowała przejąć moje obowiązki. Nie miała pojęcia, jak zarządzać serwerami. System padł na 4 dni. Nie odbierałem. W czwarty tydzień dostałem ofertę od startupu z Wrocławia. Rozwijali platformę dla edukacji online. Potrzebowali głównego architekta. Pensja była o 30% wyższa niż w Softtech. Żadnej rodzinnej polityki, żadnego faworyzowania, tylko kompetencje. Przyjąłem ofertę. Softtech Polska wypłacił mi pełną odprawę. 248 tysięcy złotych. Rada nadzorcza zmusiła ojca do tego. Część tej kwoty przeznaczyłem na fundację wspierającą młodych programistów z rodzin pracujących. Nazwałem ją imieniem mamy. Fundacja Elżbiety Kowalskiej. Ojciec napisał do mnie e-mail 6 miesięcy później. Krótki. Miałeś rację, przepraszam, zmieniłem zarządzanie. Anna jest teraz w dziale marketingu, nie w sprzedaży. Tęsknię. Nie odpowiedziałem od razu. Potrzebowałem czasu. W końcu odpisałem: tato, nie chodziło o to, żeby mieć rację, chodziło o szacunek. Mam nadzieję, że teraz to rozumiesz. Nie wróciliśmy do tego, jak było, ale zaczęliśmy rozmawiać. Powoli, ostrożnie. Anna nigdy nie przeprosiła. Nie oczekiwałem tego. Czasami, gdy siedzę w nowym biurze we Wrocławiu, z kawą w dłoni, patrzę przez okno na Odrę i myślę o tym dniu. O słowie dobrze. O tym, jak jedno słowo może zmienić wszystko.
Nie zniszczyłem rodzinnej firmy. Przestałem tylko ratować coś, co nie chciało być uratowane. Przestałem płacić za czyjąś nieodpowiedzialność własnym zdrowiem, czasem, godnością. Mama miała rację. Zasługiwałem na szacunek i w końcu go dostałem, ale nie od nich, od siebie. Czy zrobiłbyś to samo na moim miejscu? Napisz w komentarzach.